Mateusz Kaniowski, Piotr Szeliga, siemanko.
Witam serdecznie, dawno my się nie widzieli.
No, w 3 dni.
No, ale w sensie na wywiadzie.
No to widzimy się dzisiaj. Jesteś naładowany na Wiewióra?
Wiesz co, bardziej jestem spokojny. Wydaje mi się, że już trochę w swojej głowie jakby mentalnie dużo rzeczy przerobiłem i jakby ja w ogóle nie czuję emocji w tym momencie, nie? Wydaje mi się, że jutro się coś odpali, jak wejdę na obiekt i zobaczę to wszystko, co tam się dzieje, ale jest mentalnie jest nie?
A ile ważyłeś dzisiaj?
92 kilo.
A Wiewiór?
89?
Ale dziwnie się tak patrzy na takiego nabitego Wiewióra, co?
Ale czy to dobrze? Ale czy to dobrze? Zadajmy sobie to pytanie, bo dla niego, czy to dobrze?
Dla ciebie czy dla niego?
Bo ja uważam, że Wiewiór właśnie dzięki temu, on wygrywał swoje walki dzięki temu, że był zwinny, był dość szybki i wydaje mi się, że miał dużo lepszą kondycję niż będzie miał teraz. Wiadomo, teraz jest tylko i wyłącznie jedna runda 5 minut, tak? Ale przez to, że nabrał tej masy, moim zdaniem może się bardzo szybko też spompować, tak? Nie wiem, jakie on robił te treningi, nie wiem, jak to wszystko u niego wyglądało, no ale co, no jutro zobaczymy, czy pójdzie to na plus, czy na minus. Ale moim zdaniem jest to na minus. Ja teraz, jak jestem 10 kilo lżejszy, to czuję się, jakbym mógł kury przynosić. Naprawdę.
Okej. Natomiast no, wiele osób się spodziewa, że tak, Wiewiór ma jedną dobrą taktykę, on doskonale potrafi obalić i trzymać tak długo i bić, żeby sędzia nie mógł tego podnieść.
No zobaczymy, jak jutro będzie. No ja też jakby dużo trenowałem właśnie podnoszenia się takiej sytuacji. Dużo trenowałem bronienia takich sytuacji. No on w nieskończoność nie będzie mnie chciał obalać, no bo to...
No jak? Zawsze tak robi.
No ale to tak się nie da, nie?
Macie tylko 5 minut.
No to okej, mamy tylko 5 minut, no ale jak wiemy, walka zaczyna się w stójce, więc tak naprawdę nie ma tam czasu na to, żeby nie wiem, w timingu sobie spróbować uciec gdziekolwiek, czy cokolwiek zrobić, tak? Tylko tam po prostu wchodzisz i kto będzie miał lepszy timing i lepiej wejdzie w walkę, to po prostu ją wygra i tyle, nie?
Możesz go ustrzelić?
Myślę, że bez problemu. Raz, że mogę go ustrzelić, a dwa, że wiem, że mogę mu dać radę również w parterze.
Okej, bo mało kto mu daje radę w parterze, więc się trochę zdziwiłem.
No wiesz, ja też jakby znam swoje możliwości. Moja ostatnia walka nie z Tazym, tylko przepraszam, z Gregiem, to było totalnie jakby, to nie byłem ja, bo pewne rzeczy się tam działy w kuluarach. Za dużo mi się nawijało rzeczy na głowę i później gdzieś tam z tyłu głowy to wszystko się działo i jakby, no to nie wyszedłem ja do walki po prostu, nie? Byłem ja jakby osoba, ale mój mental został w szatni.
A teraz nic się nie nawija na głowę?
Teraz nikt mi nic nie nawija na głowę, bo zobaczyli po prostu, że to nie działa, że mi się nie da nawijać. Ja muszę być sobą, ja muszę robić to, co czuję, to, co podpowiada mi mój charakter i tyle.
Okej, widziałem twój materiał z 5 krajami.
A, zestresowałem się to raz, ale z drugiej strony jakby ja nie byłem dobry nigdy z geografii, ja zawsze jak miałem geografię, to może byłem na dwóch, trzech lekcjach, a później dostawałem, wiecie, takie papiery, co mam się nauczyć. Wykułem to wszystko, przychodziłem, zdawałem na 3-4 i na koniec miałem 3-4, nie?
Ale szczerze, ja nie wierzę w to, że znasz tylko 5 krajów. Ja myślę, że ty znasz spokojnie 10, tylko...
Nie, no myślę, że znam, tylko że się mówię, no stresowałem się tam ogólnie jakoś, tak zacząłem mówić i poczułem pustkę w głowie w pewnym momencie i mówię, co jest? No i wyszło jak wyszło, no ale poszło wiralem, pośmiali.
A jak potem usiadłeś i poczytałeś o tym, jaka jest lista państw w Europie, to byłeś w szoku, że zapomniałeś o, nie wiem, Hiszpanii, Portugalii, Anglii.
No właśnie, no nie no, Anglia nie.
Wymieniłeś Anglię?
Nie, Anglia nie jest w Europie przecież, mordo.
A gdzie?
No Anglia jest w strefie Schengen.
A, no tak, tak.
Ale to, czyli to, ale to źle powiedziałem, czy dobrze? Powiedz szczerze.
No tak średnio.
Średnio? Aha, no to...
Strefa Schengen jest w Europie.
Aha, ale myślałem, że Anglia jakby nie należy do Europy, bo jest wyspą po prostu w ogóle gdzieś indziej, nie?
Anglia jest wyspą, ale jest cały czas w Europie. Natomiast strefa Schengen jest to strefa wprowadzona przez Unię Europejską, dzięki której możesz przemierzać z kraju do kraju bez paszportu i większość krajów z Unii Europejskiej mogą po prostu, no tak jak idziesz do Niemiec, nie stoisz teraz w korku, żeby dać paszport.
No tak, no okej, dobra, no to wiesz, ja tak mówię, mnie się o takie rzeczy nie pytać, bo to nic nie wskóra po prostu, no będzie tylko śmiesznie i tyle, no bo 30-letni chłop wymieni tam ileś tych państw, a jest ich...
Ale ty mówiłeś mi kiedyś, że lubiłeś chodzić do szkoły.
Znaczy ja nie lubiłem, nie no, ja właśnie nie lubiłem chodzić do szkoły, przecież ja miałem w ogóle przygodę z tym, że nie przyszedłem jeden rok, to przecież ja tu mówiłem u siebie na streamie i w ogóle w pierwszej technikum nie przyszedłem dlatego, bo miałem 30% obecności w ogóle w szkole, bo ja tylko trenowałem i tyle.
A na którym etapie?
Ja wstawałem rano, szedłem.
A żałujesz tego trochę, że się nie poświęciłeś więcej nauce?
Nie, no, wiesz co, szczerze, do niczego mi się to w życiu nie przydało. Bo wszystko, czego mnie życie nauczyło, to to doprowadziło mnie do tego momentu, w którym jestem teraz tak naprawdę. A jak czy bym wiedział 3 państwa więcej, czy cokolwiek innego, czy to by coś zmieniło w moim życiu?
Znaczy, moja opinia jest taka, że trochę tak.
No a moja...
A z drugiej strony możesz na przykład jechać, nie wiem, powiedzmy na Islandię i powiesz ludziom, że byłeś gdzieś daleko w Ameryce Północnej i też będziesz szczęśliwszy, bo zwiedziłeś więcej kontynentów, co?
Wiesz co, raczej bym tak nie zrobił. Raczej jakbym jechał do tam, gdzie mówisz, no to po prostu powiedziałbym, gdzie jestem, tak? A jakby...
A przecież ty podróżujesz. Ja cię czasami widziałem w tle oceanu.
No tak, byłem choć gdzie, ale tak jak mówię, no jakby...
Co leży gdzie mam... Jak jest jakiś fajny, jak jest fajny kraj, który można zwiedzić, to wiem, jak się nazywa, po prostu szukam sobie biletu, płacę za niego i sobie lecę i mam
Czaję. Byłeś w ogóle też poruszony w dzisiejszym materiale Wardęgi, oglądałeś?
Zszokowany bardziej niż poruszony i zawiedziony, bo nie wiedziałem w ogóle, jak mam się odezwać w tym momencie, jak to zobaczyłem, bo to było dla mnie totalne zaskoczenie po pierwsze, a po drugie to był paradoks w ogóle tego, co myślałem o Boxdelu i o tym wszystkim, tak? I jaki on był w stosunku do mnie i co mi mówił, a za plecami takie rzeczy, no życie, no. Ludzie, na pewno mieliście tak w życiu, że spotkaliście kogoś i myśleliście, że jest inaczej, a było w rzeczywistości inaczej, więc to nie pierwsza i nie ostatnia taka osoba na pewno w moim życiu.
Okej, a coś byś chciał odpowiedzieć Boxdelowi tak personalnie?
Na ten moment zajmuję się walką, nie myślę o tym. Jakby tą sytuację z tym wszystkim mam za sobą, a co będzie dalej, to czas pokaże.
No tak, ale też na przykład dzisiaj się nie spotkaliście, więc nie miałeś szansy porozmawiać tak jakby o tym.
No ale co?
To w ogóle masz zamiar rozmawiać z Boxdelem?
No myślę, że taki czas przyjdzie na pewno, ale to na pewno będzie czas po walce. Teraz w ogóle o tym nie myślę. Zajmuję się sobą, zajmuję się walką. Tylko to w głowie mam.
Dzisiaj bardzo spokojny, już nie mówię o tej sytuacji, ale ogólnie jak cię tutaj dzisiaj widzę, ty jesteś oazą spokoju, a ja cię nie znam z tej strony. Ty zazwyczaj w takich sytuacjach jesteś odpalony i wybuchający.
No właśnie. Tak, ale wiesz co, jestem też coraz starszy. W sensie, no mam 30 lat, bardzo dużo w życiu przeżyłem i wiem, że takie odpalanie się to prowadzi donikąd, tylko do fajnych shotów dla widzów, którzy będą mnie wyzywać, bo widzą mnie w emocjach, tak? Gdzie sami nieraz pewnie w takich emocjach bywają, no ale nikt tego jakby z zewnętrznego świata nie widzi, więc nie jest w stanie ich ocenić. Ale tak jak mówię, no gdzieś tam przyjąłem to na chłodno, a co będzie dalej, to zobaczymy i tyle.
Okej, nie, wiesz, ja jestem trochę zaskoczony tym, bo znając cię, myślałem, że ty w głowie jesteś wściekły, a widzę, że ty jesteś naprawdę może zawiedziony bardziej, to jest dobre słowo.
Tak, zawiedziony jestem, bo ja naprawdę miałem totalnie inne zdanie na temat Boxdela i to jest takie, wiesz, to tak jakby szedłbyś sobie, nie, jest 35 stopni, zajebiście, a nagle spada na ciebie wiadro zimnej wody i stajesz i nie wiesz, co masz powiedzieć, bo to ani się nie wkurzysz, ani, wiesz, nie zdążysz pomyśleć nawet, co się dzieje, bo ja się tak poczułem po prostu, nie, że no, stanąłem w miejscu, zobaczyłem to, przysłuchałem i mówię, co to jest w ogóle, nie? Ja na początku myślałem, że to jakieś AI jest, czy coś w tym stylu, że to znowu ktoś sobie, wiesz, zrobił jakąś p***kę, bo teraz to już ludzie robią takie rzeczy, że masakra. No ale tak jak mówię, no ja jestem w ciężkim szoku, muszę to przetrawić sobie i później będę wyciągał z tego jakby jakieś konsekwencje, tak? Albo po prostu to i tyle, no zobaczymy.
W ogóle przypomniało mi się, że ty przecież pracowałeś w Anglii.
Tak, pracowałem w Anglii, no, przez 5 lat.
No właśnie, właśnie. Dobra, trzymaj się, Piotrek.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.